Faworytem tego pojedynku byli Jastrzębianie i z tej roli wywiązali się w stu procentach, inkasując w Radomiu komplet punktów. O pierwszym secie z perspektywy Cerradu Enei Czarnych Radom można powiedzieć tyle, że się odbył. Wojskowi zaprezentowali się w nim słabo i zasłużenie przegrali. W drugiej odsłonie poprawili jednak swoją grę i to dało efekt w postaci wygranej do dwudziestu pięciu. Niestety dwie kolejne partie zakończyli ponownie na swoją korzyść Jastrzębianie, którzy wygrali w całym meczu trzy do jednego. Gospodarze odczuwali spory niedosyt po tej porażce.
Nie byliśmy faworytem tego meczu, ale zawsze uważam, że zwłaszcza u siebie na sali jesteśmy w stanie wygrać z każdym i, i jest duży niedosyt, bo yy, dużo, dużo znowu błędów własnych.
W grze Radomian szwankowała w środę ofensywa na skrzydłach.
Dzisiaj akurat praktycznie poza Brendenem yy, nie mieliśmy ofensywy na skrzydłach i ciężko się gra, zwłaszcza z taką drużyną jak Jastrzębski Węgiel, bez skrzydłowych. No. Dzisiaj nasza, nasza ofensywa na skrzydłach bardzo kulała. W, w innych elementach typu przyjęcie, blok byliśmy lepsi od, od przeciwnika, ale co z tego, jak w ataku mieliśmy aż sześć procent różnicy, to jest dość dużo i e, na pewno, na pewno musimy to jak najszybciej zmienić. Nie ma, mało jest czasu, ale musimy po prostu. Mamy ludzi, którzy mogą zdecydowanie więcej dać tej drużynie w ataku i muszą mieć tego świadomość, że oczekujemy od nich tego.
Było to kolejne spotkanie w tym sezonie, w którym dyspozycja Radomian mocno falowała.
Ten mecz był kolejnym naszym szarpanym meczem, że falami graliśmy dobrze, a też przychodziły serie błędów, w którym Jastrzębski Węgiel nam odskakiwał i już skutecznie bronił tej przewagi. My staraliśmy się na pewno walczyć w tym meczu, ale to nie wystarczyło. Brakowało na pewno czysto siatkarskich umiejętności, czy lepszego, lepszych procentów w, w poszczególnych elementach, żeby wygrać ten mecz.
Po dziewięciu rozegranych meczach wojskowi są na ósmym miejscu w tabeli Plus Ligi.